Rozpoczęło się liczenie strat. Przez radio spływały tragiczne wieści, które układały się w obraz największej katastrofy w historii Everestu. Najbardziej poruszający dramat rozegrał się za pośrednictwem łączności satelitarnej. Rob Hall, lider wyprawy Adventure Consultants, cudem przeżył noc na wysokości ponad 8700 metrów. Był jednak w stanie krytycznym, skrajnie wyczerpany, z ciężkimi odmrożeniami i bez tlenu. Wiedział, że nie ma dla niego ratunku. Z bazy udało się zorganizować połączenie telefoniczne z jego ciężarną żoną, Jan Arnold, w Nowej Zelandii. W tej ostatniej, rozdzierającej serce rozmowie zapewniał ją, że czuje się komfortowo i prosił, by się nie martwiła. Śpij dobrze, kochanie. Proszę, nie martw się zbytnio. To były jedne z jego ostatnich słów. Jego ciało, zamarznięte na wieki, do dziś spoczywa tuż pod wierzchołkiem południowym, będąc ponurym pomnikiem tragedii z 1996 roku. W obozie czwartym panowała atmosfera szoku i żałoby. Jon Krakauer, który bezpiecznie dotarł do swojego namiotu poprzedniego dnia, był dręczony poczuciem winy, że nie zrobił więcej, by pomóc innym. Wielu ocalałych cierpiało na ciężkie odmrożenia i ślepotę śnieżną. Priorytetem stała się teraz ewakuacja rannych i sprowadzenie wszystkich na dół. I wtedy, gdy wydawało się, że lista ofiar jest już zamknięta, wydarzył się cud. Beck Weathers, patolog z Teksasu, który poprzedniej nocy został dwukrotnie pozostawiony na pewną śmierć, ocknął się ze śpiąki hipotermicznej. Nie wiedział, gdzie jest, ani co się stało. Jego twarz była czarna od odmrożeń, a prawa ręka, sztywna i zamarznięta, przypominała kawałek drewna. Mimo to, w akcie niewiarygodnej, niemal nadludzkiej siły woli zdołał wstać i na oślep, kierując się jedynie instynktem, ruszył w stronę, gdzie, jak mu się wydawało, powinien być obóz. Po kilku godzinach, ku absolutnemu zdumieniu wspinaczy, do obozu czwartego dotarła postać przypominająca żywego trupa. To był on. Jego powrót ze świata zmarłych był szokiem, ale i ogromnym problemem. Był w stanie tak ciężkim, że nikt nie wierzył, iż przeżyje zejście. Został umieszczony w namiocie, a inni wspinacze, sami walczący o życie, niechętnie zostawili go, by umarł w spokoju. Jednak Beck Weathers odmówił poddania się. Przeżył kolejną noc w potwornym mrozie. Jego niezłomna wola życia zmusiła innych do działania. Zorganizowano desperacką akcję ratunkową, by sprowadzić go i innego ciężko rannego wspinacza.
Najbardziej szokujące jest jednak to, co wydarzyło się później. Całą mrożącą krew w żyłach historię opowiedziałem w pełnym odcinku na moim kanale Na Linii Życia. Kliknijcie w link, żeby zobaczyć, jak to się wszystko skończyło.